Cześć! Bohaterką dzisiejszego testu jest latarka czołowa Fenix HL10. Na początek zobaczmy, jakie są jej parametry techniczne. Latarka HL10 ma 3 tryby świecenia. Jej czas pracy to 30 godzin. Jest zasilana jedną baterią AAA, czyli tak zwanym cienkim paluszkiem. Jej zasięg świecenia to 15 metrów. Jest odporna na upadek z 1 metra. Jej moc świecenia to 70 lumenów, a standard wodoodporności, który spełnia, to IPX8. Latarka czołowa Fenix HL10 jest bardzo lekka, a zarazem wytrzymała, dlatego sprawdzi się podczas nocnej wspinaczki czy w czasie wyprawy wysokogórskiej, zwłaszcza na ostatnim etapie zdobywania szczytu. Jednakże na co dzień nie mamy do czynienia z aż tak ekstremalnymi sytuacjami. Zobaczmy więc, co to maleństwo naprawdę potrafi. Bardzo ważną cechą HL10 jest jej wodoodporność. Standard IPX8 to najwyższy standard wodoodporności. Mówi on, że ta konkretna latarka może być zanurzona do 2 metrów. A teraz zobaczmy, jak HL10 świeci w całkowitych ciemnościach. Latarka czołowa Fenix HL10 jest bardzo intuicyjna w obsłudze. Za pomocą jednego przełącznika włączamy ją przytrzymując ten przełącznik, a pojedynczym kliknięciem zmieniamy tryby. Bardzo wygodny jest również system regulacji paska. Do tego trzeba powiedzieć, że sprawnie możemy przekształcić tę czołówkę w latarkę EDC. W ten oto sposób zmieniam ją z powrotem w czołówkę i sprzęt mamy gotowy do pracy. Cześć, witajcie na teście latarki HL10. Na początek sprawdzimy, czy naprawdę jest wodoodporna. Standard IPX8 mówi, że można ją zanurzyć do 2 metrów. 2 metry głębokości to będzie gdzieś tam. Zobaczmy, co jest warta. Drugiej nie mamy. To potestowane.